Pozbawienie władzy rodzicielskiej. Jeżeli władza rodzicielska nie może być wykonywana z powodu trwałej przeszkody albo jeżeli rodzice nadużywają władzy rodzicielskiej lub w sposób rażący zaniedbują swe obowiązki względem dziecka, sąd opiekuńczy pozbawi rodziców władzy rodzicielskiej. Pozbawienie władzy rodzicielskiej może być orzeczone także w stosunku do jednego z rodziców.
Czym jest pozbawienie władzy rodzicielskiej?
Pozbawienie władzy rodzicielskiej jest odebraniem jednemu bądź obydwojgu z rodziców, czy też opiekunowi prawnemu prawa decydowania o losach dziecka oraz prawa podejmowania decyzji w imieniu małoletniego dziecka.
Czy pozbawienie władzy rodzicielskiej oznacza zakaz utrzymywania kontaktów z tym właśnie dzieckiem?
Pozbawienie władzy rodzicielskiej nie oznacza automatycznie zakazu kontaktów. Wręcz przeciwnie, uważa się, że rodzice mają zarówno prawo, jak i obowiązek utrzymywania kontaktów ze swoim dzieckiem i dopóki sąd w odrębnym orzeczeniu nie wyda zakazu kontaktów rodzica z dzieckiem, to samo pozbawienie władzy rodzicielskiej nie skutkuje zakazem kontaktów.
Czy zatem możliwe jest pozbawienie władzy rodzicielskiej z powodu biedy rodziny?
Nie, nie jest to możliwe. Ubóstwo nie może być nigdy jedyną przesłanką uzasadniającą pozbawienie władzy rodzicielskiej. To jest na gruncie polskich przepisów niedopuszczalne.
Pozbawienie rodziców władzy rodzicielskiej wyłącznie z powodu wychowywania dzieci w zgodzie z własnymi przekonaniami jest niedopuszczalne. Rodzice mają prawo do swobodnego kształtowania moralnego i religijnego swoich pociech. Gwarantuje to artykuł 53 ustęp 3 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.